Znów została sama. Wróciła do kuchni, sprzątnęła kubek po Denis i usiadła ciężko na krześle. Przysunęła tackę bliżej. Zapach świeżo upieczonego ciasta uderzył w nią natychmiast, niczym słodkie zaklęcie. Odwinęła rąbek opakowania i zamarła. Szarlotka wyglądała pysznie. Jabłka lśniły spod grubego, chrupkiego ciasta, a zapach pieczonych owoców, cynamonu i waniliowego budyniu ciągnął ją za nos niczym niewidzialna nić. Przełknęła ślinę. Pokusa była niemal fizyczna, ciężka, lepka, obezwładniająca. Jak troszkę spróbuję, to chyba mi głowy nie urwie. Mruknęła. Nie powiem mu, zapakuję jak było i się nie dowie. Uśmiechnęła się chytrze. Jestem okropna, chcę zjeść jego ciasto. Ciasto od jego miłości, dodała ciszej. Też zasługuję na chwilę słodkości. Mnie nikt nigdy ciasta nie upiekł. Wahała się jeszcze moment. Denis chyba się nie pogniewa. Odszukała widelec i ostrożnie spróbowała. Słodki smak rozpłynął się w ustach. Ciepły, gęsty, niemal zbyt idealny. Nim się obejrzała, pakowała do ust kolejny kęs i jeszcze jeden, jakby jej ręka wyprzedzała myśli. Dopiero po chwili ocknęła się i szybko schowała resztę do lodówki, jak ktoś ukrywający dowód winy. Nagle poczuła błogie ciepło. Rozlało się po jej ciele, aż po końcówki palców. Świat wydał jej się teraz jaśniejszy, barwy ostrzejsze, a powietrze lżejsze. Czuła się jak na delikatnym rauszu. Tanecznym krokiem weszła do salonu. Odwróciła się, słysząc dźwięk otwierających się drzwi, i zobaczyła w nich Michała. Mężczyzna zatrzymał się na chwilę, po czym pewnym krokiem wszedł do salonu. Wodziła za nim wzrokiem. Przyglądała się mu uważniej niż zwykle, jakby widziała go po raz pierwszy. Słońce złociło jego włosy. Wyglądał teraz jak rycerz światłości. Gapisz się, zauważył. Gdzie reszta? Spytała nienaturalnie chichocząc. Robią zakupy. W Luna Parku coś się dzieje. Grzesiek otworzył portal, nagle zamilkł w połowie. Zauważył, że dziwnie mu się przygląda. Nigdy nie zatrzymywała na nim dłużej wzroku niż musiała. Teraz wpatrywała się w niego jak urzeczona. O co chodzi? Zapytał ciszej. Spoważniała. Podeszła bliżej, oparła się o niego, dotknęła jego włosów, jakby sprawdzała, czy są prawdziwe, i bez słowa się przytuliła. Zamarł. Wspaniale, zmrużyła oczy. Grzesiek niedługo odda nam księgę. Jak jest portal, to na pewno tam siedzi. Uniosła wzrok. Nie wiedziałam, że jesteś taki przystojny.
Zarumieniła się, jakby sama siebie zaskoczyła. W słońcu wyglądasz jak anioł, jak Alatumri. Coś ścisnęło go w środku. Już miał ulec jej urokowi, gdy przypomniał mu się Paweł, który teraz tkwił na górze, zmieniony w syrenę. Spojrzał na nią ponownie i nagle go olśniło. Jesteś pijana? Nie, wtuliła się mocniej. Ale przy tobie chyba tak, jestem pijana ze szczęścia. Delikatnie ją odsunął, choć nie chciał. Brałaś coś? Nie, przesunęła palcem po jego koszuli. To twoja wina, nie mogę oddychać, gdy nie ma cię blisko. Serce zabiło mu mocniej. Był skołowany, zawsze trzymała go na dystans. A może to syrena rzuciła urok? Warknął i chwycił ją za nadgarstek. Wyszarpała się wściekle, nagle złagodniała i znów na jej twarzy pojawił się uśmiech. Jakby gniew nie potrafił się w niej utrzymać. Była tu Denis. Karolina powiedziała jej, gdzie nas szukać. Wampiry pewnie trafiły tu za Denis. Karolina by tego nie zrobiła. Zrobiła! Krzyknęła i znów zamilkła. Denis chce do ciebie wrócić. Przyniosła ci ciasto. Ja nie lubię ciast. Szarlotka z budyniem spojrzał na nią ostro. Gdzie jest? W kuchni, w lodówce. Schowałam ją, nie słuchał jej. Wpadł do kuchni jak taran, podejrzewając podstęp i rzucił się na lodówkę. Wyjął szarlotkę i od razu zauważył, że ktoś już się nią poczęstował. Zjadłaś mi ciasto? Trochę, zawahała się. Jest pyszne. Jest zaczarowane. Powąchał. Wali lubczykiem, że konia by powaliło. Warknął. Dużo zjadłaś? Trochę. I nie krzycz na mnie. Westchnął ciężko i wyrzucił ciasto do kosza. I tak już za późno. Musimy czekać, aż czar przestanie działać. Diana patrzyła tylko na kosz. Wyrzuciłeś je? Było zaczarowane. Oplotła mu ramiona wokół szyi. Diano, proszę, opanuj się. Grzesiek zna naszą kryjówkę. Wampiry i Geruzja nas ścigają. A jednak wszystko dobrze się skończy, zachichotała. Nagle spoważniała. A ty mnie w ogóle lubisz? Uniósł jej podbródek. Lubię. I to za bardzo. A ty upiłaś się zaklęciem miłości. Westchnął ciężko.